W naturze siła nie jest mierzona pazurami, jest mierzona czystą, nieporuszoną mocą. I żaden drapieżnik, nawet tygrysy, nie może dorównać surowej dominacji rozwścieczonego słonia. Raz za razem te olbrzymy zamieniają zasadzki w ucieczki, przepędzają szczytowych drapieżników w trawę i sprawiają, że niedoszli zabójcy uciekają, walcząc o życie. To są momenty, w których słonie wygrywają. W tym brutalnym starciu spokojna sawanna zamieniła się w chaos w chwili, gdy dorosły słoń ruszył na bezbronne ciele bawołu. Ciele ledwo stało, gdy słoń uderzył w nie, przewracając je mocno na pokryty kurzem grunt. Atak się nasilił, gdy słoń opadł na kolana i zmiażdżył ciele swoim ogromnym ciężarem, wciskając je głębiej w ziemię. Kurz unosił się wszędzie, gdy rozwścieczony słoń wsunął swoje kły pod bezwładne ciało i cisnął nim w powietrze. Stratował, dźgnął i odepchnął ciele bez przerwy, sapiąc agresywnie, podczas gdy przerażeni świadkowie wstrzymywali oddech. Dopiero gdy ciele leżało bez ruchu, słoń odszedł, pozostawiając po sobie spustoszenie. Napięcie pękło w chwili, gdy lwica wyskoczyła z trawy w stronę małego słoniątka, które z trudem nadążało za swoją matką. Matka zareagowała jak burza, obracając się, trąbiąc i szarżując z siłą wstrząsającą kręgosłupem. Kurz wystrzelił w powietrze, gdy rzuciła całym swoim ciężarem na nacierające lwy, które krążyły i szukały okazji do ataku. Za każdym razem, gdy któryś się zbliżał, odpowiadała wściekłym natarciem, z uszami rozpostartymi i trąbą uniesioną w gniewie. Lwy próbowały się skoordynować, ale jej nieustanne szarże rozpraszały je raz za razem. Nawet samiec lwa wycofał się, gdy rzuciła się prosto na niego. Otoczona, lecz niepowstrzymana, chroniła swoje ciele, aż stado w końcu wycofało się w pokonaniu. To, co zaczęło się jako spokojna chwila przy wodopoju, przerodziło się w przemoc, gdy ten samiec słonia nagle obrał za cel pijącą żyrafę. Gdy żyrafa pochyliła się w swojej podatnej na atak pozycji, słoń stanął naprzeciw niej i wydał głęboki, ostrzegawczy pomruk. Potem ruszył do ataku. Żyrafa w panice podskoczyła do góry, próbując uciec. Słoń uderzył w jej bok, popychając ją swoimi ogromnymi ciosami i posyłając ją potykającą się w stronę stosu kolczastych gałęzi. Żyrafa pobiegła sprintem dalej, ale agresywny słoń wciąż ją ścigał i próbował zaatakować ponownie.
Samotna lwica ostrożnie czekała obok kamiennej studni, gdy zbliżał się słoń. Przez ponad minutę obserwowała zza muru, podczas gdy słoń pił, zanurzając swoją trąbę głęboko w wodzie. Potem nastrój się zmienił. Słoń nagle się odwrócił, oblał ją strumieniem wody i wydał ogłuszający, trąbiący dźwięk, który odbił się echem po okolicy. W jednej chwili rzucił się do przodu, z uszami w pełni rozpostartymi, szarżując z eksplodującą siłą. Lwica spanikowała i rzuciła się do ucieczki, a piasek sypał się za nią, gdy słoń pędził za nią w krótkim, lecz przerażającym pościgu. Dopiero gdy uciekła całkowicie, słoń się zatrzymał, obejmując pełną dominację nad studnią. Przerywając spokojny poranek, tygrys wystrzelił z trawy i pobiegł w stronę młodego słonia z machołtem na grzbiecie. Słoń początkowo był zaskoczony i cofnął się, gdy kurz unosił się spod jego stóp. Tygrys się wycofał, a potem wrócił, biegnąc równolegle i nękając ogromne zwierzę zaledwie kilka metrów dalej. Ale gdy początkowy szok minął, słoń ruszył naprzód, a tygrys zdał sobie sprawę, że nie ma żadnych szans pokonać giganta. Tygrys zaczął uciekać, gdy mahut skierował słonia z dala od wielkiego kota, ratując tygrysa przed koniecznością stawienia czoła niszczycielskiej mocy ogromnego zwierzęcia. Ten tygrys kroczył przez wysoką trawę, śledząc ogromnego byka słonia, który był tuż za wzgórzem. Tygrys zbliżył się, ale gdy tylko słoń go zauważył, nagle zawrócił, rozkładając szeroko uszy w potężnym geście groźby. Ogłuszającym trąbieniem ruszył prosto na tygrysa, przerywając trawę i celując w drapieżnika swoimi ogromnymi kłami. Tygrys natychmiast rozpoznał niebezpieczeństwo i uciekł pełną prędkością, ciało nisko przy ziemi i wyciągnięte w rozpaczliwym biegu. Słoń zbliżył się w wybuchu furii, zmuszając tygrysa do zniknięcia w trawie. Śledzenie słonia było ogromnym błędem, a tygrys miał szczęście, że wyszedł stamtąd żywy. Podczas sprintu prosto w stronę dhola, który uciekł w panice, ten tygrys miał pecha przyciągnąć uwagę pobliskiego słonia. Pościg przemknął przez polanę w kilka sekund, mięśnie tygrysa napędzając go do przodu z przerażającą precyzją, zanim przez las przebił się głębszy, potężniejszy dźwięk, ogromny słoń trąbiący w odpowiedzi na zamieszanie. Wyszedł zza drzew, górując i wściekły, rozlegając las kolejnym echo trąbienia. Pościg tygrysa, desperacka ucieczka dhola i dominujące ostrzeżenie słonia stworzyły rzadkie, eksplodujące zderzenie drapieżnika i giganta, ratując szczęśliwego dhola i kosztując tygrysa jego długo oczekiwany posiłek.
Spójrz na ten bardzo interesujący klip. Młody słoń walczył o życie, gdy stado lwów otoczyło go na otwartym, piaszczystym brzegu. Jeden lew uczepił się jego grzbietu, wbijając pazury, podczas gdy inne atakowały jego nogi, gryząc i skacząc z bezlitosną agresją. Zdesperowany słoń zatoczył się w stronę rzeki. Gdy dotarł do wody, zanurzył się, trzęsąc się gwałtownie, aż lew na jego grzbiecie spadł do płytkiej wody. Lwy rzuciły się ponownie, ale tym razem słoń walczył zacieklej, miotając się i zalewając je falami, aż porzuciły pościg. Samotny słoń pokonał całe stado lwów zupełnie sam i teraz odchodził, zostawiając je, by zmierzyły się z upokorzeniem tego, co się właśnie wydarzyło. Noc zamieniła się w chaos, gdy słoń i nosorożec stanęli naprzeciw siebie w brutalnym starciu oświetlonym jedynie reflektorami. Nosorożec zarysował ziemię, prowokując olbrzyma do podejścia, aż słoń stracił cierpliwość. Rzucił się naprzód z potężnym impetem. Nosorożec wytrzymał przez ułamek sekundy, zanim słoń uderzył w niego z miażdżącym hukiem, spychając go do tyłu, gdy oba giganty zmagały się w gwałtownej walce. Słoń przeważył nosorożca, zmuszając go do upadku i napierając, aż pokonane zwierzę poderwało się i uciekło w ciemność. Gdy masywny nosorożec nie jest w stanie wytrzymać nawet pięciu minut przeciwko słoniowi, uświadamiasz sobie, że żadne inne zwierzę nie miałoby szans. Jeden słoń wypadł z lasu z pełną prędkością, wbiegając prosto na drogę i zderzając się czołowo z rywalem blokującym mu przejście. Ich czaszki zderzyły się z przerażającym hukiem, który odbił się echem w mglistym lesie. Zablokowane razem pchały się z surową, miażdżącą siłą. Skóra ocierała się, a stopy dudniły o asfalt. Jeden słoń powoli spychał przeciwnika do tyłu, popychając go w stronę skarpy, podczas gdy w tle słychać było spanikowane krzyki. Za każdym razem, gdy któryś z nich wydawał się bliski zwycięstwa, drugi odzyskiwał kontrolę i nigdy nie dowiedzieliśmy się, jak zakończyła się ta walka. Podobał Ci się ten film? Daj nam znać w sekcji komentarzy poniżej. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał. Włącz też dzwonek powiadomień, aby otrzymywać informacje, gdy opublikujemy nowy film. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.